Raz, dwa, trzy, cztery. Dobry wieczór, dzień doberek, cześć siemaneczko, z tej strony Prezes. Witam was tutaj w najnowszym odcineczku z 4Life'a. Powiem na start, że odcineczek miałem nagrać tutaj właśnie z innego tutaj tematu. Plany były kompletnie inne na odcinek, się okazało, że plany jeszcze były inne na odcinek, co w ogóle o tym nie wiedziałem, że tak to wyjdzie, więc też mówię tutaj na start. Co też tutaj mogę wam powiedzieć? Zostawcie łapeczkę w górę pod tym odcinkiem, jeżeli będzie dużo, dużo łapeczek w górę, to w jak najszybszym tutaj czasie postaram wam nagrać znowu taki odcineczek z 4Life'a, więc dużo, dużo łapeczek w górę i na pewno wlatuje na kanał. Stawcie tak samo komentarz, bo naprawdę jest tutaj ważne, jak wam się tutaj właśnie spodobał się pościg, wszystko co i jak, więc naprawdę zostawcie tutaj komentarz. Tak samo też możecie w komentarzu napisać, jak wam idzie tutaj w szkole, czy macie jakieś zagrożenia, czy nie macie zagrożenia, więc napiszcie komentarz, zostawcie suba na kanale ze dzwoneczkiem. To osoby, co nie mają suba na kanale, to zachęcam was tutaj do zasubskrybowania kanału z dzwoneczkiem. Wbijajcie na Instagrama i na Discorda, linki macie w opisie, Instagrama macie po lewej stronie. Teraz macie donajciki, pozdrowienia, więc naprawdę dziękuję za wsparcie. Pozdrawiam tutaj każdego, dziękuję i to dziękuję, że jesteście. Lecimy dalej, a ja też co mogę tutaj jeszcze wam powiedzieć, nie przedłużam, zapraszam was do oglądania. Siema. O! Jezu, jak się zagapiłem. Aha. No to nieźle. Ło. Nie taki miał być odcinek. To nie było jeszcze w planach. Szybko, szybko, szybko. Dobrze! Dobrze! Nie, dobrze! Ale się trzymają. O!
O! Ale się trzymają. O, no kolejna! Dobra, trzeba stać. Skupienie. Ale Lipton Ice Tea. Aj, aj, aj. Ale czemu teraz pościg? Jak ja chciałem sobie odcinek nagrać? Oj, oj, oj. No, ale zasuwa. Nie, no przecież jeszcze jak ja mam maksa 120. Spokojnie, Maras. Nie chcę się nawet kierować. O, ej, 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 chłopie z lawety. Jak ja nawet nie chcę się kierować na DM, a co ty? Co ty, co ty? Iju, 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 iju. O Boże. O Jezu. Nie mogę. Dawaj, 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 dawaj. Aha, tu. No, o. Iju, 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 iju. Ale czemu jest tyle policji nagle jedzie? Jezu. O! Aha, i tam jeszcze jakiś chłop pomagał Metferowi! Czemu to tak? Czemu? O! Chciałem zobaczyć, czy mi się na pewno nagrywa mikrofon. Jezu, nawet nie wiem, jak ja mam jechać, widzowie. Na pewno nie pojadę autostradą, bo to będzie największa głupota. Przydałoby się dostać się jakoś do Los Santos. Ale jak ja się teraz dostanę do Los Santos? O, myślałem, że jeszcze policja ma burka policyjnego. W sumie pewnie ma. Ło, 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 ło. Tak to nie miało wyglądać. Ale się trzymają, ja nie mogę.
No, tu mamy fotoradar do 120. <laughs> O Jezu, nie mogę. Jezu, ile was tu jedzie? Ile was tu jedzie? Jezu, nie mogę. O! Sorry, wariacie, kurde. Przysięgam ci, że ci potem dam hajs, jak będziesz na serwerze. Czy mi się uda się uciec policji tak samo? Niech się uda, jedź, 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 jedź. Muszę zgonić ich. Muszę uciec. Muszę uciec. Muszę. Muszę. Jedź, jedź, jedź. Clover, dawaj. Dawaj. Dawaj, będziemy mieli to. Będziemy mieli to. Będziemy mieli to. Clover. No nie, no. Trzeba słyszeć bliżej te sygnały. O, ale normalnie majtki teraz lekko obsrałem, widzowie. Ale tylko ta jedna się trzyma, tylko... No nie mówcie, że teraz to jest bullet policyjny jedzie, no nie mówcie. No! To niezły chłop z lawety. No Jezu, ile ich już tutaj jedzie. Ile ich tu już jedzie. Ja nie mogę. Nie, widzowie, będziemy chyba musieli się kierować na strefę DM-a. Bo to inaczej to ani rusz. Oho, o! Kolczatki, ja ci dam kolczatki. Ja ci dam kolczatki.
Za latanie nie ma punktów jak coś? A dobra. Warto też tutaj... A za latarnię nie ma punktów. Dobra, warto tutaj wiedzieć. Warto wiedzieć. Dobrze, że mam tutaj właśnie PW włączone. Dobrze, że właśnie mam tutaj te PW włączone. Ale dobra, my tutaj musimy uciec tutaj, widzowie, na strefę DM, bo innego wyjścia właśnie nie ma. Więc my tutaj zasuwamy to jak najszybciej. Jezu, jeszcze mamy jedną radiolkę cały czas na ogonie. O, już nawet, o, trzy mamy. Kurczę, tylko najbardziej jest teraz lipa taka, że obawiam się jednej rzeczy, że teraz jak pojadę tędy przez most, to tam może policja stać. Tego się obawiam, ale ryzykujemy, widzowie. Kto nie ryzykuje, ten nie błądzi. Pamiętajcie. Pamiętajcie, widzowie. Maras tutaj daje binda z DM-em. Maras, ja chcę <laughs> uciec od was. Ja jadę już na tą strefę DM. Ło, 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 ło. O, o, o. Ile was tu jest? Mi się zaraz paliwo jeszcze skończy. Z tego wszystkiego. Myślałem, że jeszcze ten chłop staranuje policję. Jakby staranował, by miał taką pompę. O! O! Oj. O! Aha. O kurde. O kurde. O nie. O. Ajajaj. Lipa na dolinie. Ale liftem na dolinie. Gdybym tylko nie napisał tego, bym uciekł. Po co ja chciałem to pisać? Po co? Nie no, ale lipa na dolinie. Ale lipa. Ja cię chwycę. No. Po co to chciałem? Po co? Nie no, widzowie. Uff. Zostawcie łapkę w górę. Suba na kanale ze dzwoneczkiem. Wbijajcie na Instagrama i na Discorda. Linki w opisie. Widzimy się w następnym odcinku. Siema.